Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Jak widzicie, mamy tutaj piękny nowy most autostradowo-kolejowy. To zostało zbudowane na poprzednim odcinku, tylko że już poza odcinkiem musiałem sobie ten most troszeczkę podnieść, bo przedtem to on był strasznie nisko, te statki o to zahaczały, więc dałem to troszeczkę do góry, no i teraz powinno być dobrze. Czy to jakoś bardzo widać? No lekko to tutaj tak idzie i potem tam zjeżdża na dół. No a dzisiaj chciałbym się już na poważnie zająć tą nową wyspą. Pierwsza taka ważna rzecz to będzie zrobienie jakiegoś podłączenia do tej autostrady. I z tego, co tak planowałem, no to ona się gdzieś w tych okolicach będzie kończyła. No już dalej na wyspę nie będę prowadzić autostrady, ale będę prowadził zwykłe drogi. No i te drogi będą musiały być gdzieś tutaj podłączone i ja bym tu planował zrobić jakieś rondo. Tylko zanim rondo, to będzie trzeba coś zrobić z tymi torami. Tak jak mówiłem ostatnio, chciałbym tu mieć gdzieś jakąś strefę przemysłową, więc niech ten tor tak odejdzie. Domyślam się, że i tak będę go jeszcze tutaj burzył, poprawiał, no ale dobra, niech tu jakiś fragmencik tego będzie, możemy to przeprowadzić jeszcze dalej prosto. Później przejedziemy sobie tą autostradą gdzieś tak w te okolice, z tej strony myślę, że tak samo i tu by trzeba gdzieś myśleć o jakimś rondzie. Te drogi są oddalone od siebie o cztery jednostki, więc zrobiłbym tutaj coś takiego na dwa i teraz przejedziemy sobie w tym kierunku, w tym kierunku, tak sobie to zaznaczymy, miejsce, w którym ma być to rondo. Raczej nie chciałbym, żeby to było jakieś takie strasznie gigantyczne, ale też nie może być za małe, ponieważ troszkę tych ciężarówek będzie tu jeździło, także wydaje mi się, że coś takiego może, ewentualnie takie. Może jednak wezmę to troszeczkę większe. Zawsze to będzie troszkę bezpieczniej. Ten środek oczywiście sobie zablokuję, żeby mi się to wszystko nie rozwaliło. Autostradę mogę tutaj przeprowadzić dalej nad tym rondem, coś takiego. Teraz to bym chciał na pewno, żeby było równolegle też w tamtym miejscu. Na trzydzieści dwa metry, ok. I w tych okolicach można by już zjeżdżać niżej, o ile już wcześniej nie można lekko zjechać niżej, bo ta droga jest tak no dosyć wysoko, to absolutnie nie musi być aż tak wysoko. Zaznaczyłem sobie te punkty nad rondem i teraz zobaczmy, na jaką wysokość byśmy to obniżyli. No myślę, że jakoś tak, żeby ewentualnie tutaj o jakieś latarnie nie zahaczyć. Ona jest w tym miejscu, więc no coś takiego. Niżej już raczej z tym nie zejdę, każdy samochód się tutaj na pewno zmieści, no nie ma szans, żeby tutaj coś zahaczyło. Więc teraz możemy zrobić tutaj jakieś wygładzenie, tylko na pewno nie będę tego robić na całej odległości, tam aż na most, tylko do tego miejsca i po drugiej stronie tak samo. No i spróbowałbym to może zrobić jakoś tak super prosto, bez jakichś zbędnych zakrętów, powiedzmy, że coś takiego. Pytanie, jak to będzie wyglądało po wygładzeniu. Ile tutaj jest procent? pięć. Tak naprawdę może być. Tylko tu oczywiście będzie trzeba to troszkę poprawić. Może ja usunę na przykład ten węzeł oraz ten, no tylko, że to wygląda jak wygląda. To znaczy oni by pewnie przejechali, oczywiście, ale to nie o to chodzi, żeby oni tylko przejechali, tylko też, żeby to jednak jakoś wyglądało. Więc ja tu muszę coś jeszcze tym modem pokombinować. Musiałem tutaj Move'item poprawić troszkę ten węzeł, żeby on był jednak trochę niżej, no i w tym momencie mamy osiem przecinek sześć procent, ale wydaje mi się, że taki zjazd z autostrady, no tak naprawdę może taki być. Ja bym to tak zostawił. No i teraz spróbujmy to zrobić jeszcze z drugiej strony. Tutaj mamy taki punkcik i jedziemy aż do tego miejsca. Tak, znowu to sobie usuniemy, to sobie usuniemy. Jakoś to tutaj wstępnie wygładzę. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. No właśnie, tu będzie trzeba jeszcze pokombinować, czyli tutaj dać nachylenie, ten punkt troszkę tutaj move'item podnieść, chociaż nie wiem, czy z tej strony to się aż tak uda. Możliwe, że to będzie trzeba lekko na przykład odsunąć, a może jeszcze tego nie będę ruszał, ponieważ wcześniej właśnie to jeszcze muszę naprawić. Ale tutaj i tak jest dosyć ciasno, no mogę teoretycznie próbować to przesunąć. Niech to na przykład będzie gdzieś w tych okolicach i teraz jak node controllerem sobie to jeszcze raz poprawię, no to powiedzmy, że to jakoś będzie wyglądało, tylko znowu mamy tu jakieś problemy, to też trzeba odsunąć, dobra, to odsunę jeszcze kawałek. No i teraz to jakoś wygląda, poza tym, że to jest dużo dalej niż to skrzyżowanie w tym miejscu. Ja się obawiam, że to będzie strasznie, strasznie strome. No zobaczmy. Może pierwsze co to sobie jeszcze podniosę troszkę ten punkt do takiej wysokości. No i na tej odległości mamy aż jedenaście procent i tutaj nie zjeżdżamy na dół, tylko wjeżdżamy na górę. Chociaż tak naprawdę, czy to jakoś strasznie wygląda? No trzeba sobie wjechać po takiej rampie, żeby tutaj pojechać dalej autostradą. Może jakiejś tragedii nie ma, wiecie co? Ja bym to może tak zostawił. Okej, niech tak zostanie i teraz zobaczmy, co możemy zrobić z drugiej strony, bo tutaj to na pewno sytuacja będzie dużo, dużo prostsza. Przeprowadzę tutaj jeszcze kawałek tej autostrady na takim zakręcie, po drugiej stronie oczywiście też. No i teraz robimy tak. Te końcówki, czy tam ta końcówka, zobaczymy jeszcze dokładnie, który punkt. Mogę na razie spróbować wszystkie cztery dać po prostu do wysokości terenu. I teraz z tego miejsca powiedzmy, że na początku dotąd, ile to będzie? pięć procent, nie ma tragedii, tutaj powinno być podobnie pięć przecinek trzy. Zostawiłbym to tak w ten sposób i w takim razie z tymi drogami, które będą już tutaj wyjeżdżały z ronda, w ogóle nie pójdę do góry. To już byłoby troszkę bez sensu. Zrobimy zamiast tego coś takiego z tej strony i tutaj podłączyłbym się jakoś do tego, też sobie to wygnę i podłączę się do tego miejsca. Przeprowadziłem sobie jeszcze kawałek tej autostrady, żeby jednak móc to jakoś fajniej poprawiać, a nie, że to jest tak na końcówce podłączone. Czy tu coś w ogóle się uda zrobić? No spróbujmy, kliknijmy w to, wyrównajmy sobie. I jak to się cofnie, to się powinno udać, chociaż tu już za dużo miejsca nie mamy, tego niestety też za bardzo nie cofnę. W takim razie dodam punkt w tym miejscu oraz tu podobnie w tym miejscu. Usuwamy to, usuwamy to i teraz powinno tu być mnóstwo przestrzeni, żeby to jakoś ustawić dokładnie. Czy to się uda cofnąć? Kawałeczek się uda, to możemy jeszcze troszkę cofnąć i powinno być pięknie. Z drugiej strony też sobie od razu coś takiego zrobiłem, no i poprawmy może teraz ilość tych pasów, czyli tutaj na tym wiadukcie to tak naprawdę wystarczą mi tylko dwa pasy, bo jeden w tym miejscu zjeżdża z tych trzech, więc zostają dwa, no i potem dwa plus jeden równa się trzy. Kolejne podłączenia, którymi Chciałbym się zająć, to może gdzieś tutaj w stronę tej strefy przemysłowej. No i teraz pierwszy raz zobaczycie, co ja w ogóle chcę zrobić na tej wyspie, czyli takie właśnie drogi w formie alei. Jeden kierunek na jednej drodze i drugi kierunek na drugiej. Pomiędzy będą pewnie jakieś ścieżki, drzewka, może niekoniecznie na strefie przemysłowej. Tu może to będzie troszkę inaczej wyglądało, ale tam w mieście no to właśnie chciałbym to ładnie jakoś zagospodarować. Jeśli chodzi o zjazd, zrobiłbym go gdzieś tak dotąd, a jeśli chodzi o wjazd, niech on będzie na przykład tutaj. Tak naprawdę tu nie musi być jakichś super pięknych kątów, niech te samochody po prostu skręcają praktycznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. W ogóle to rondo możemy sobie troszkę poszerzyć, niech na przykład w tym miejscu będą trzy pasy. Wiecie co, może ja na razie po prostu zrobię całe rondo trójpasmowe, później się może ewentualnie będę bawił jakimiś tutaj zmianami, że w jednym miejscu dwa pasy, w innym trzy, jakimiś ustawieniami, żeby to super wydajnie działało. Na razie proste control shift click, chociaż i tak pewnie będzie coś trzeba pozmieniać, bo tu w środku są jeszcze drogi, no i będziemy jeszcze gdzieś w tamtym kierunku odjeżdżać. No a właśnie, jeśli chodzi jeszcze o ten kierunek, to przeprowadziłbym tu może kawałek takiej drogi właśnie jednokierunkowej i teraz trzeba by jeszcze zrobić drugą taką i niech to będzie właśnie na takiej sporej odległości. Teraz, czy mi się to w ogóle uda podłączyć, ponieważ strasznie mało tego miejsca na tym rondzie jest. Mogłem jednak zrobić większe. To i tak dobrze, że zrobiłem takie, bo troszkę mi się duże wydawało, no ale jak się podłącza z każdej strony te drogi, to to serio nie jest duże. Chyba tu to po prostu podłączę, tak, niech tak będzie. To sobie możemy odwrócić, tam to jest dobrze i w tym momencie mogę już się pozbyć tych polnych dróg ze środka. Jeszcze raz sobie tutaj ustawię control shift click i ja bym tu jeszcze pokombinował, ponieważ te skrzyżowania są strasznie blisko siebie i ja się boję, że ta gra tego nie ogarnie, dlatego po prostu w każdym miejscu włączę ten wjazd na zablokowane skrzyżowania. Wtedy tutaj jakichś dziwnych problemów nie powinno być. No dobrze, także ten wjazd mamy i ja bym się teraz zajął może na początek tą strefą przemysłową, bo z góry to tutaj idealnie widać miejsce, gdzie można by postawić jakiś port. Właśnie ta ziemia jest tutaj taka bez śniegu, więc takie coś można by tu na początek postawić, żeby jakoś te towary mogły tutaj przypływać, wypływać, czy żeby w ogóle te pociągi się miały gdzie zatrzymać. Troszkę sobie z tym nie trafiłem, kawałek to przesunę, bardziej bym to chciał mieć gdzieś tutaj. Musimy do tego oczywiście podłączyć jakieś tory i ja bym chciał je doprowadzić no mniej więcej tak, jak idzie ta linia pomocnicza, tylko że ona mi tu niestety znika, więc może przeprowadziłbym, może nie takie tory, bo to coś za bardzo nie chce działać, ale po prostu jakąś taką drogę powiedzmy, że stąd. No i teraz będzie dużo prościej z tymi torami. Doprowadzam je do tego miejsca i teraz chciałbym stworzyć taki zakręt stąd dotąd, powinien on wyjść ładnie. No dobra, teraz może nie wyszedł, ale jak przekliknę to sobie, no to wygląda to w ten sposób. Zatwierdzamy. Końcóweczka oczywiście musi być na wiadukcie, żeby tu jakaś powódź nie była, Chociaż tak się zastanawiam, czy musi być? No nie musi być, ale może będzie ładniej jak będzie. O, więc to by wyglądało jakoś tak i może ja powinienem od razu tu robić jakieś tory, na przykład jednokierunkowe, no pewnie. Żeby potem nie było tak, że będzie trzeba robić jakąś wielką przebudowę czy coś takiego, tylko niech to już porządnie działa. Na razie do tego miejsca tory jednokierunkowe. Niech one sobie gdzieś z tej stacji tutaj tak zjeżdżają i to podłączyłoby się powiedzmy gdzieś tak tam, nie no bez przesady, dobra, może tutaj. Coś takiego chyba powinno wystarczyć, tylko zobaczmy jak ostry jest ten zakręt. Czy ja tu troszkę nie przesadziłem? No może troszkę ostry jest. Zróbmy to trochę inaczej. Takie coś sobie przeprowadzę i tutaj dopiero bym połączył jedno z drugim. To mogę na razie wyburzyć i poprosiłbym automatycznie z tego miejsca do tego. Możemy zatwierdzić, fajnie to wygląda, tylko że teraz tutaj będzie trzeba pewnie troszkę pokombinować, no bo na razie nie wygląda to zbyt pięknie. Węzły pewnie są za blisko siebie, więc ten usuwamy, ten usuwamy, tamten oczywiście może zostać. Złapmy sobie to skrzyżowanie i to trzeba wszystko tutaj poodsuwać. Tak, tak oraz jeszcze ten kawałeczek dalej, ale to nie wygląda pięknie. Kawałeczek move'item ruszyć i teraz powinno być dobrze. Tylko jeszcze brakuje mi jednej rzeczy, czyli torów jednokierunkowych po tamtej stronie. To zamieniamy sobie ten tor w drugą stronę. Ok, coś takiego, nie, nie coś takiego. To ten był źle. Tutaj mamy wjeżdżać. Ok. No i teraz chyba powinno być dobrze, tylko niestety popełniłem tutaj wielki błąd. No tak absolutnie być nie może, bo te pociągi tylko będą się bez sensu krzyżowały. To musi być w ten sposób, czyli tutaj zrobimy sobie wjazd, no a z tej strony będzie wyjazd, ale to już tak naprawdę mniejsza z tym. Ważne, żeby działało. Po tej stronie końcóweczkę możemy też dać na jakiś taki wiadukcik gdzieś tak dotąd. Może na razie nie będę jakoś strasznie kombinował, ale możliwe, że w przyszłości tu jeszcze jakiś tor odejdzie, może będzie jakaś zwykła stacja, gdzieś to sobie potem wróci. Możliwe, że jakiś tor do omijania, tak żebyśmy sobie potem przejechali w tamtym kierunku, ponieważ ta wyspa jest tak naprawdę bardzo, bardzo duża. Więc fajnie by było, żeby jakiś pociąg towarowy mógł tutaj sobie jakoś szybko przejechać i dostarczyć na przykład tych towarów do sklepów, żeby nie musieli mi wszystkiego wozić tymi ciężarówkami. No ale to jest rzecz tak naprawdę na kiedyś, to na razie zostawmy tak, żeby tylko działało. No a żeby to zaczęło jakoś działać, to warto byłoby w ogóle to podłączyć do drogi. To, co ja tutaj zrobiłem, to było bardziej jako taka linia pomocnicza, ale tak się patrzę, <laughs> może to jest w dobrym miejscu, wiecie co, zostawmy to tak. Zamienię to tylko, niech to będzie taką drogą przemysłową i z tego co widziałem, to jest jakoś tak dziwnie na górze, więc łapiemy te trzy punkty i dajemy to do wysokości terenu. Tylko jeśli chcemy tutaj tak przejechać, no to to będzie musiało też być jednak całe na wiadukcie. Niech to sobie idzie gdzieś tak, no powiedzmy do tego miejsca i teraz te tory złapmy sobie raz, dwa, trzy, podnosimy troszkę do góry, tak naprawdę mogą być dosyć wysoko, żeby było miejsce. To raczej w tych okolicach nie będzie przeszkadzało. Wygładźmy sobie to z tego miejsca do tego dwa przecinek pięć procent. No i tutaj fajnie by było, żeby może na większym kawałku te tory były, tak troszkę wyżej, żeby jakieś drogi mogły przejeżdżać.
Ten punkt do tego punktu. Wygładzamy teraz to, czyli tak naprawdę wyrównujemy i z tego miejsca gdzieś do tej zwrotnicy robimy zjazd trzy przecinek osiem procent, może jednak złapię to punkcik dalej, trzy procent. Dobra, zostawiamy to tak i niech ta końcówka jeszcze też jednak będzie na wiadukcie. Te przemysłowe drogi jednokierunkowe przeprowadzę sobie tutaj dalej po jednej i po drugiej stronie. Na razie sobie je tutaj tak po prostu zamknę, żeby dało się jakoś zawrócić i do tego czegoś podłączylibyśmy sobie taką prostą drogę, może być tak naprawdę pod takim kątem i ja bym też chciał, żeby to wyjeżdżało gdzieś tam. Jak już robię skrzyżowanie, to niech ono będzie takie troszkę większe i skoro to wszystko jest tak blisko siebie, to też tutaj po prostu z każdej strony włączymy sobie jakieś wjazdy na zablokowane skrzyżowania. Oczywiście już tu będziemy mieli jakieś problemy, woda, tak, to znaczy z prądem chociaż będzie dobrze, tak, chociaż tyle, no ale z wodą będą problemy, więc możemy sobie na razie postawić jakąś taką stację wodociągową, na przykład w tym miejscu. Przeciągnijmy rurę gdzieś na przykład pod te drogi, to może nawet jakoś iść środkiem, pod rondo dalej, pod tymi głównymi drogami i gdzieś tam do tego huba przeładunkowego. Jeśli chodzi o jakieś ścieki na tej wyspie, no to myślę, że właśnie tu będzie dosyć dobre miejsce, to sobie możemy podłączyć, no i zobaczymy. Może tutaj więcej takich zakładów będzie, może dam je gdzie indziej, w tym momencie nie jest to aż tak istotne. Ty nie masz prądu, ale to jest dlatego, że nie ma tutaj drogi. Może ja po prostu dam tu taki kawałeczek drogi, będzie, przejdzie ten prąd, czy nie? Może się okazać, że nie przejdzie, bo jednak ta droga też nie jest do niczego podłączona, więc na razie będzie trzeba zrobić coś takiego i czy teraz to przejdzie, czy nie za bardzo? Coś to nie chce działać. Może zróbmy to inaczej, najprostszą metodą, co ja się tutaj będę z jakimiś modami bawił na ten przesył pod drogami, skoro mogę po prostu taką elektrownię tu postawić i tak naprawdę po problemie. No to co, jak już zacząłem tę strefę przemysłową, to róbmy to może dalej. Pierwsze zamalowane strefy na tej wyspie to będą właśnie przemysłowe, tylko zanim to zrobię, to będzie trzeba jeszcze troszkę tutaj tych dróg dołożyć. Załóżmy, że tego typu droga, tylko to fajnie by wyglądało może na jakimś zakręcie. Raz, dwa, Enter, proszę bardzo. No i teraz od tej, nazwijmy to, głównej drogi, przeprowadzimy sobie takie wyjazdy na trzydzieści jednostek. No i teraz zrobiłbym taką może dosyć gęstą siatkę, czyli coś w tym stylu. Tutaj jest już krzywa droga, ale może to jakoś bardzo nam nie przeszkodzi w podłączeniu tego tutaj. No pewnie, może sobie być krzywa. To by podeszło może tutaj w kierunku tej głównej drogi, ale na pewno bez łączenia się. Tutaj taka droga, proszę bardzo, łączymy się z tym. Na szybciutko wstawiamy tutaj jakieś rury i teraz możemy przejść do zamalowywania tych stref. Ja bym tu nie oszczędzał, zamalujemy sobie taką dużą strefę. No to nie jest wszystko, <laughs> ale to serio jest dużo. Jak tu się te wszystkie fabryki wybudują, to pewnie zabraknie pracowników, no bo w tym momencie to oni niestety muszą dojeżdżać gdzieś stamtąd, a nie mamy jakiejś super komunikacji. No to może zróbmy jakąś komunikację tymczasową.
Jakiś taki autobus zastępczy, zanim jeszcze powstanie linia kolejowa, czy tam jakieś promy, czy tam cokolwiek. Będziemy dowozili tutaj jakichś pracowników. Tak naprawdę dwa przystanki w tej okolicy mi wystarczą. Mogę coś tu dać jeszcze na głównej drodze. Przejedziemy sobie przez autostradę. Przy okazji przetestujemy, czy to w ogóle będzie działało, czy da się tutaj zrobić jakąś linię. No i podjedziemy sobie z tym gdzieś tutaj do centrum. Ja bym zrobił tylko dwa przystanki, czyli po jednej stronie drogi przy stacji, po drugiej stronie drogi przy stacji, chociaż ten można by dać jeszcze kawałek dalej, tutaj gdzie się już jakieś autobusy zatrzymują. Powinno być troszeczkę łatwiej z przesiadką. No i teraz tak naprawdę wracamy bez żadnych kombinacji. Możemy zrobić przystanek w podobnym miejscu, może jeszcze jeden tu, dobra, bez przesady, żeby tego za dużo nie było, coś takiego. Na tej linii tak naprawdę na razie aż tak dużo tych pojazdów nie potrzeba, żadne dwanaście, ja myślę, że pięć to i tak będzie dosyć dużo, a jeśli chodzi o autobus, to dajmy może jakiś taki minibus. Oczywiście to jest tylko komunikacja tymczasowa. Już tutaj widzę, że jakiś pociąg podjeżdża i co? On się teraz rozładuje, tak? Czy on chce coś na statek, czy jakieś samochody zaczną? Nie, jego ładują, rozładowują, w sumie nie wiem. Zniknął, nikt nie wyjechał, mniejsza z tym. Może to nie jest genialne miejsce w tym momencie, żeby ciężarówki wyjeżdżały, bo musiałyby wtedy jechać tam gdzieś, no a tam mają swoje te stacje, więc to raczej teraz i tak by super nie zadziałało. Tylko że coś to niestety się nie chce budować, tak jakby coś nie było zapotrzebowania. No to to ja sobie sztucznie ustawiłem, no ale to i tak się powinni budować. Może czekamy, aż tutaj dojadą? No nie wiem, poczekajmy jeszcze chwilę. W międzyczasie może bym jakoś ich zachęcił na przykład, żeby chętniej się tutaj budowali, stawiając im na przykład jakąś taką remizę. Tutaj przy skrzyżowaniu przy głównej drodze, żeby w razie czego łatwo wszędzie było podjechać. I jeszcze w sumie mnie zastanawiają te autobusy. Czy ja tutaj coś zepsułem, czy to po prostu się tak zepsuło, bo tak? Chyba bo tak. Raczej tutaj żadnego problemu nie było, poza tym jak robiłem tę linię, no to nic się wtedy nie świeciło. Ale wydaje mi się, że będzie trzeba zostawić tę strefę i tak na razie, bo nikt się raczej tam tak szybko nie zbuduje i będzie trzeba chociaż troszkę tak zacząć stawiać tutaj jakieś strefy mieszkalne, tylko też, żebym się tutaj jakoś nie zapędził, nie wybudował mnóstwa dróg, a nie podłączył tych torów, bo potem mi takie zostanie, nie będę miał jak tego przeprowadzić, no i kombinować potem, co z czymś takim zrobić, więc tutaj absolutnie musimy od razu już teraz wyjechać. No i tak naprawdę można by tu wyjechać już na jakąś pierwszą miejską stację. To byłby dobry pomysł, postawmy ją sobie i ja proponuję postawić coś, czego w sumie rzadko używam na tej serii, czyli takiej standardowej stacji kolejowej. Bez żadnych udziwnień, bez żadnych modów, bez żadnych content creator packów, po prostu najzwyklejsza stacja. Możemy ją teraz sobie podłączyć tym trybem tworzenia zakrętów. Raz, dwa, oczywiście niepoprawny kształt, ale już się poprawił i nie chcemy, żeby to było może drogą, tylko jednak torami. Więc to sobie zatwierdźmy i stwórzmy może jakąś linię. I nie będziemy tutaj za bardzo kombinować, a nawet Gdybym chciał, to nie mam za bardzo gdzie, ponieważ tutaj jest tylko ta główna stacja. Utwórzmy sobie nową linię, no i właśnie, później przejeżdżamy obok tej hali koszykarskiej, tak naprawdę możemy skręcić tylko w prawo, tutaj już żadnej stacji nie ma, więc przejeżdżamy sobie po prostu przez ten most, zatrzymujemy się tutaj, no i w tym momencie wracamy z powrotem na stację główną. Także już jakoś ci mieszkańcy będą mogli tutaj dotrzeć, niekoniecznie tą tymczasową linią autobusową, która pewnie też nie jest jakaś super szybka, super wydajna, no a to powinno już móc obsłużyć troszkę więcej tych ludzi. Kawałek za stacją przejedziemy sobie prosto. Zrobiłbym też może jakiś dodatkowy tor do omijania, bo to, że na razie tu się taka linia kolejowa zatrzymuje, to nie znaczy, że ona się będzie tutaj zatrzymywała w przyszłości, bo możliwe, że kiedyś zrobimy sobie osobne linie, czyli jakąś tutaj lokalną, tylko po tej wyspie i jakąś taką, która będzie ich woziła tylko pomiędzy tymi wyspami, na przykład tylko między tymi głównymi stacjami. Także żeby ten pociąg nie musiał tutaj czekać, zatrzymywać się, to już teraz coś takiego bym zrobił. Możemy z tym dojechać tak naprawdę daleko, żeby to było jak najłagodniejsze. Coś tam chyba uszkodziłem ten pojazd i zobaczmy teraz, no oczywiście się nie zgadza, tam jakiś słup jest, także to też będzie trzeba tutaj troszkę poprawić. Powinno być, coś mi tutaj wyszło, pięknie, będzie pięknie, tak mi się wydaje i ten tor w takim razie będzie się musiał jakoś połączyć z tym, więc robię tu coś takiego, to oczywiście też będzie źle, także tutaj muszę to znowu poprawić. Powinno być teraz dobrze, no i właśnie, ponieważ te tory to idą tak troszeczkę przez strefę mieszkalną, co nie? Tu bym raczej chciał mieć jakieś apartamenty, a niekoniecznie tory, poza tym też będzie ciężko przejechać przez te tory, dlatego wjedziemy sobie z tym pociągiem do tunelu. Czegoś takiego też jeszcze na tej mapie nie mieliśmy, czyli żeby właśnie pociągi miejskie, czy tam międzymiastowe, międzywyspowe jeździły sobie pod ziemią. Także żeby ta wyspa była troszkę bardziej wyjątkowa, przejedziemy sobie tak, po czym to sobie pójdzie gdzieś tam prosto, no i zobaczymy, pewnie za jakiś czas wyjdzie jakaś kolejna stacja, ewentualnie damy jakąś kolejową podziemną stację, potem gdzieś pewnie jakiś dworzec główny, no tam jeszcze wiele możliwości, no ale na razie chciałbym mieć coś takiego, żeby w ogóle dało się z tymi drogami tutaj przejechać. Tylko to bym sobie jeszcze wygładził z tego miejsca od tej zwrotnicy gdzieś tak dotąd, zatwierdzamy pięć przecinek trzy procent, tak naprawdę troszkę sporo, może zróbmy to na przykład od stacji do tego miejsca, tylko musimy to oczywiście zrobić przez węzeł. W tym momencie mamy trzy procent, no i teraz stąd możemy nawet przejechać dużo, dużo dalej, gdzieś aż tak dotąd, żeby te szybkie pociągi, które będą omijały te stacje, nie musiały mi się tu aż tak zatrzymywać. Ta ziemia oczywiście tutaj niezbyt pięknie wygląda, ale z tego co czytam komentarze, to wam się takie rzeczy podobają. Blunix, nie ruszaj, nie rób nabrzeży, nie wygładzaj. Często takie właśnie rzeczy widzę, więc może zostawmy, może serio, może to nie wygląda najgorzej, może coś tam spróbuję dotknąć tym, ale nie, To nie pomoże, to trzeba zostawić. Ale żeby to nie było takie strome, to tu musimy dać nachylenie, tak? Coś takiego i teraz powinno być super, może poza tym, że tutaj dalej to się troszkę psuje, jak się robi takie nachylenie. Ten punkcik movitem podniesiemy lekko do góry i tu trzeba by w takim razie jeszcze raz to nachylenie naprawić, czyli z tego miejsca, dokąd ja to robiłem, gdzieś tak dotąd zero przecinek siedem procent, więc też będzie troszkę przyjemniej. No i zobaczmy, jak to teraz by wyszło. Czy ta droga się tutaj obok tego zmieści? Powinna się zmieścić w ogóle. Czy ten teren jest aż taki krzywy? No troszkę niestety jest. No trudno, bywa tak. Przeprowadzamy to sobie jeszcze gdzieś tak do tego miejsca i tu bym na razie zrobił jakieś takie skrzyżowanie. Może ja to będę robić też bez tych drzewek, tak jak na tych głównych drogach. Przejedziemy sobie tutaj. Te drogi oczywiście będzie trzeba odwrócić do tego miejsca. Przed tym wjazdem do tunelu mogę jeszcze coś wygładzić i taką skarpę na przykład zostawić przy tej głównej drodze. Ok, tam sobie jeszcze kawałek przejedźmy. No i teraz na przykład taka droga pod takim kątem sześćdziesięciu stopni i tu w okolicach można by stawiać już jakieś mieszkania. Pierwsze mieszkania na wyspie, więc nie będzie to coś szalonego. Przeprowadźmy sobie takie może na razie tylko dwie drogi. Zróbmy tutaj w okolicy jakąś wodę, chociaż i tak akurat się udało, że tędy jakaś rura już szła. No i zamalujmy to w takim razie bez żadnych zasad, bez żadnych ustawień, jak to ma wyglądać, po prostu, żeby ci ludzie mi się tutaj wprowadzili. No i żeby nie byli tacy sami, możemy też dać na przykład jakiś sklep, tylko jeden też, żeby nie przesadzać. W ogóle zauważyłem, że wybudowały nam się te fabryki, no świetnie, tylko że też zauważyłem, że jest problem z brakiem wystarczającej liczby pracowników. Oni chcą tych niewykształconych, także no mam nadzieję, że zaraz jak ci się zaczną budować, to sobie podjadą tam jakoś pracować. Co tutaj jeszcze mamy w okolicy? Problemy ze śmieciami, jak najbardziej jest to zrozumiałe. Znowu będzie trzeba na tej wyspie postawić taki zakład przetwarzania odpadów, żeby gdzieś stamtąd nie jeździli. No ale to jest bardziej rzecz na przyszłość, na razie jedna spalarnia. A żeby właśnie serio tutaj nie jeździli, to wybierzmy sobie tę autostradę i w takim razie blokujemy. Karetką nie wolno, śmieciarką nie wolno, cała reszta tak naprawdę może i po tej stronie identycznie. Tylko że jak ja to wyłączyłem, to wy tu będziecie mieć problem, tak? Żadnego lekarza i tak dalej. Więc może zacznijmy porządnie, stawiając od razu jakiś taki duży szpital. Kiedyś pobrałem sobie jakiegoś takiego moda, nie używałem go jeszcze, więc może właśnie przyszedł na to czas. Ciekawie to na pewno wygląda, bo mamy takie przejście tutaj nad drogą, tylko pytanie, czy tutaj gdzieś nie zjechałem, to znaczy tak troszkę blisko to postawiłem. Można by to ewentualnie spróbować jeszcze kawałeczek odsunąć, dobra, żeby to jakoś tak tragicznie nie wyglądało, ale że tam troszkę tego terenu jest wygiętego, to też nie ma tragedii. To ma dobrze tak naprawdę wyglądać ze strony ulicy. To, że tutaj jakiś pociąg przejeżdża, no i wygląda to jak wygląda, Normalne. Możemy też postawić tutaj jakiś posterunek, coś takiego małego, na przykład przy tym wjeździe, przy tej drodze wjazdowej. Na razie powinno wystarczyć. Tu sobie widzę, że jakiś pieszy chodzi świetnie. Także udało się coś zacząć. Mamy już jakieś początki na tej wyspie, jakieś życie się tutaj pojawia. Poza odcinkiem chciałbym na pewno jeszcze namalować tę linię, no bo to wygląda tak dziwnie pusto. A jeśli chodzi o jakieś takie plany na przyszłość, to jeszcze wam nie mówiłem, że na tej wyspie chciałbym mieć kolejkę jednoszynową, też właśnie jadącą tutaj w środku między tymi drogami. Także ścieżki, drzewa, kolejka jednoszynowa, to wszystko mam nadzieję, że mi się tutaj po środku zmieści. No ale to w jakichś kolejnych odcinkach, jak mi się to miasto bardziej rozrośnie. Na razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.